<clears throat> Ty pokażesz, a ja pogadam. Krainę rozkoszy.
To my na działce mamy krainę rozkoszy?
Tak, tada!
Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na naszym kanale. Dla tych, którzy nas nie znają, przedstawimy się. Ja na imię mam Irek.
Beata?
Miło nam bardzo.
Bardzo?
Przyjechaliśmy na wieś po dłuższej przerwie. Nie było nas miesiąc.
Tak.
Chcieliśmy zobaczymy, co się zmieniło, czy są jakieś zmiany. A są zmiany.
Dużo się zmieniło, dużo.
Zaraz wam pokażemy, co u nas się zmieniło przez miesiąc czasu. To od czego zaczynamy?
Może od ciemierników pokażemy ciemierniki, ponieważ one zaczynają już startować z kwitnieniem po prostu.
Okej.
Więc pokaż. Tutaj pączusie, bo jeszcze u nas są pączusie. Na przykład u moich rodziców one już mają piękne kwiaty, a u nas dopiero zaczynają. I tutaj są pączki, tutaj są pączki. Gdzieś jeszcze były. Gdzieś jeszcze były. Bo ja się bardzo z nich cieszę i dlatego chodziłam i szukałam. A tutaj są. Ja tu muszę zrobić w ogóle porządek, poobcinać te stare, stare liście.
To a nie powinniśmy w ogóle tych liści obciąć?
Znaczy ja te malutkie to zostawię, te, które są o tutaj takie, a poobcinam po prostu te wszystkie, które są już uschnięte. Ten no tu plamy też ma. No to to wszystko usunę.
A powiedz mi, bo wydaje mi się, <clears throat> nie jestem pewny, że w ubiegłym roku o tej porze to już ciemierniki kwitły.
Tak, tak. Masz rację. Były. Nawet nie wiem, czy one nie były już w grudniu kwiaty.
No właśnie, to jest chyba jedyna taka roślina, która o tej porze kwitnie.
Nie pamiętam dokładnie, ale tak. No i to jest piękne. Nie wiem, chyba 2 lata temu czy 3 lata temu, nie pamiętam już w tej chwili, był śnieg, a one kwitły. I to tak pięknie wygląda, jak jest śnieg i te ich kwiatuszki. Fajnie, cudo.
A czy na przykład u twoich rodziców nie kwitną?
No już właśnie mówiłam, że właśnie już teraz kwitną, no.
A mówiłaś, no tak.
Właśnie mówiłam, że już tam u rodziców no mają normalnie kwiaty, bo u nas to jeszcze są pąki, a u rodziców właśnie są kwiaty dopiero. Już, Boże, u nas dopiero.
A powiedzcie, czy u was kwitną ciemienniki? Jeśli macie, napiszcie.
Pochwalcie się.
Tak, pochwalcie się, napiszcie w komentarzu, bo jesteśmy ciekawi.
Tak, my lubimy.
Dobrze, Beatka, co ty nam jeszcze pokażesz?
Ja chciałam pokazać, znaczy <clears throat> ty pokażesz, a ja pogadam. Krainę rozkoszy.
To my na działce mamy krainę rozkoszy?
Tak, tada! Wyjechaliśmy, nie było nas miesiąc. Dzieci zostały i dzieci bawią się.
Ojej, pobojowisko.
No to takie dzieciaki są. Takie cholera dzieciaki.
I my to będziemy...
Tylko ich na chwilę zostawić.
Będziesz to likwidowała dzisiaj? W sensie te kretowiska?
Wiesz co? Nie, nie, nie. Ja zostawiłabym te kretowiska, dlatego że mam wrażenie, nie wiem, może mylne, ale mam takie wrażenie, że im częściej zakopuję te kopce, wyrównuję, likwiduję, to te małe skurczybyczki jeszcze więcej kopią. Kopią, no mają robale pod ziemią, nie ma zimy.
No, czyli ty ich prowokujesz po prostu.
Widocznie tak.
Zakopujesz, prowokujesz ich i one na nowo kopią.
Denerwują się, nie mają tak dostępu powietrza. No i muszą sobie kopce wykopać.
Zobaczmy jeszcze tutaj.
No tutaj też jest wesoło.
U mojej siostry.
Ale to u nas też jest z boku. Pobojowisko.
O, zobaczcie. Jaki krajobraz. Ja bym powiedział, że jest to krajobraz księżycowy.
<laughs> Trochę tak.
Albo takie jakieś takie górki wulkaniczne.
No, o tak, wulkaniczne, tak, tak.
No i dobrze, jakie plany na dzisiaj?
Liście.
Grabienie liści.
Mhm. Nie no, muszę uporać się z nimi, bo jakoś tak nie mam weny na nich.
Ale wracając do kretów, do kretowisk, to napiszcie też, czy u was też są krety i też macie takie kretowiska, jak sobie radzicie z kretami.
No właśnie, czy nie wiem, zabieracie tą ziemię, czy rozgrabiacie, czy zostawiacie właśnie takie kopce?
No właśnie, bo to jest ciekawe.
Podzielcie się z nami.
Ale gdyby była na przykład ziemia zmarznięta w tej chwili, no to byłby spokój.
No to nie, no to nic by nie... Znaczy, gdyby była ziemia zmarznięta, to te małe cholery by nie kopały.
A co ty tak narzekałaś, Beata? Co się stało?
Popsuła się doniczka, co mi mamusia robiła. Znaczy osłonka.
Jako...
Mamusia mi zrobiła, ona się wzięła i popsuła.
O, masz ci los.
Rozleciała się po prostu, no bo ona już stała parę lat. I się rozleciała. O, proszę bardzo. O,
Chciałem powiedzieć ozdoba choinkowa, ale ogrodowa. <laughs>
o, ogrodowa, nie choinkowa, no. O, ja tu kamieni nawrzucałam, żeby to stało, żeby się nie przewalało. I niestety.
No to już do wyrzucenia.
Tak, to do wyrzucenia. No to wszystko jest.
A mamy jeszcze jedną chyba taką ozdobę, nie? Gdzieś?
Wiesz co? No mamy, tam żółta jest. Pomalowana na żółto.
A, no tak, faktycznie.
Ale to będzie to samo z tą. No wiadomo, że to nie jest bezterminowe, nie jest wieczne. A, też już. Tam już pęka, odleciało kawałek. O tu.
A, to już też będzie niedługo do wyrzucenia.
No to tak. Zwracamy się do mamusi z uprzejmą prośbą, żeby zrobiła jeszcze jedno, dwie, trzy, takie.
Nie zawracaj ludziom głowy. Jeszcze 3.
Mamusia jest na emeryturze, ma czas.
Ty też jesteś na emeryturze.
Nie mam czasu.
Aha.
<laughs> Ale mamusia nie pracuje, a ja pracuję.
Aha.
Zarobiona jestem.
No i powiedz mi, jak... Dobrze, zmienimy temat. Jak idzie grabienie?
Tak sobie. Ale idzie.
Ale jeszcze się za mocno nie rozgrzałaś, widzę, bo w kurtce jesteś.
Nie, bo jeszcze mam nos czerwony z zimna.
Ale widzę, że ci za gorąco jeszcze nie jest, Beata.
Nie, już mi jest ciepło. A poza tym ja już jedną warstwę się pozbyłam, jednej warstwy.
Jak pozbyłaś?
No, to miałam tam pod spodem.
A taka rozdekoldowana jesteś.
No bo jest mi coraz cieplej.
Ale popraw się tutaj tak, ale popraw się tutaj tak, żebyś ładnie wyglądała.
Dekolt się powiększa.
Ludzie patrzą.
Brzydko wyglądam, czy co?
Ale żebyś jeszcze ładnie wyglądała.
O matko, pozapinam się.
Słuchajcie, zobaczcie.
Podszyję.
Ona, nie wiem, pół godziny grabisz?
Nie wiem, nie liczyłam.
Ale krótko, może trochę dłużej jak pół godziny. Ale zobaczcie, jak już dużo jest zrobione. Beata włączyła po prostu turbo doładowanie. I ona jak taka, nie wiem jak to powiedzieć, szybka maszyna ogrodnicza zasuwa. No i co ty z tym zrobisz?
Dobrze, że nie powiedziałeś w glebogryzarka.
Nie, ale są chyba maszyny jakieś do zbierania liści, nie?
No są. Są.
Ale ja myślę, że ty byś przegoniła tą maszynę.
Nie, nie, nie. Ta maszyna jest fantastyczna i żeby nie tyle tutaj naszych tych roślinek, to ona by była fajna.
No tak,
To ona by była dobra tu na środek.
ale jak my byśmy jeździli między tymi roślinami.
No to mówię, właśnie na środek by była najlepsza.
Aha.
No i szybko, to tą maszyną to moment się zbiera. I one rozdrabniają jeszcze dodatkowo.
Aha. Ale nie wiem, czy pamiętasz, chyba ze 2 lata temu czy 3, zostawiliśmy liście na zimę, bo liczyliśmy się z tym, że one się skompostują.
Nie skompostowały się.
Może jakieś inne by się kompostowały, bo my mamy liście z brzozy i one się nie skompostowały.
Nie, nie, nie skompostowały się, nie.
Ale powiem Ci, że i tak, bo patrz, mamy środek zimy, mniej więcej.
No.
No i my już grabimy liście, a grabiliśmy zawsze,
No tak naprawdę to my już dawno powinniśmy grabić. Na jesieni.
jak to? Na jesieni, ale przeważnie grabiliśmy później, w marcu.
A różnie. Nie, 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 nie. Grabiliśmy na jesieni, żeby właśnie nie zostawały na zimę. Bo dużo ludzi mówi, że one po prostu niszczą trawnik.
W jakim sensie?
No bo grzyb się robi pod spodem, nie ma dostępu powietrza i grzyb się robi.
Aha. Kurna, ty to wszystko wiesz.
I to niszczy trawnik. Nie, nie wiem wszystkiego.
Dobrze.
Uczę się, uczę się, cały czas się uczę.
No tak. Chciałem coś dodać. Uczę się i co?
I gucio.
I
<laughs> I człowiek głupi umiera.
dobrze, powiedz mi, co ty z tymi liśćmi będziesz robiła.
Do woreczków, do woreczków.
To samo do woreczków i
Tylko muszę trochę powydłubywać te gałązki.
no tak. Później dziurawisz worek, żeby się powietrze dostawało i zostawiasz.
Tak.
I po roku mamy z tego
Ziemię liściową, przepraszam.
Mamy, czyli dobry kompost.
No tak.
No widzę, Beata, że słoneczko się do ciebie uśmiecha.
Chciałeś powiedzieć uśmiechało.
No to chwilowo zaszło słońce, ale generalnie.
Halo, halo, słoneczko, chodź tutaj, chodź.
Ale widzę, że już jest ci coraz cieplej, bo już jesteś w samym sweterku i bluzeczce.
Tak, tak.
Tak?
Tak, ależ oczywiście, że tak, bo tutaj wiesz, w miarę jak człowiek coś tam robi, to wiadomo, że cieplej, nie? Może nie będę na ciebie rzucać tego.
Dużo, dużo jest liści?
Ja wiem. Wiesz, no, może aż tak strasznie dużo nie ma, dlatego że na jesieni ja trochę obczyściłam tą rynnę. No ale wiadomo, że trochę tam na drzewach zostało i teraz pospadały. Jeszcze igliwie doszło, gałązki.
One już się częściowo skompostowały.
No tak, bo tam trochę woda stoi, więc się trochę szybciej się kompostują niż normalnie.
No i masz bliżej nieba teraz.
<laughs>
No, i mogę jeszcze na ciebie z góry popatrzeć.
Dobrze, to już nie
Nie chcesz, dobra, no, trochę się.
brnijmy w tą stronę.
<laughs>
Kończymy dzisiejszy odcinek, prawda?
Dobrze.
Dobrze?
Dobrze, zgadzam się z tobą.
To dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Dzięki, że jesteście z nami. Jeśli film choć trochę Wam się podobał, to zostawcie po sobie jakiś ślad. Mamy na myśli komentarz, lajka, czy na przykład suba, jeśli ktoś nie subskrybował.
Poprosimy.
No i cóż, no i tyle. Przesyłamy Wam dużo pozytywnej energii. Tradycyjnie zrobimy serduszko.
A, serduszko.
No i dbajcie o siebie. Pa, pa.
Pozdrawiamy.